Hejka kochani, z tej strony ja, Gabrielle littlestpetshop i dzisiaj nagrywam dla was filmik. Tak w ogóle to na wstępie bym chciała powiedzieć, że gada ze mną Basia Pet Shops, ale jej nie słychać, bo jest wyciszona, więc... No, ale gada ze mną, więc no nie, to chciałabym was zaprosić na nasze Instagramy. Tu będzie Instagram Basi Pet Shops, a tu będzie mój. Mój to, jej to Basia Pet Shops, a mój to Gabrielle littlestpetshop, więc jak chcecie, to wpadajcie. Przepraszam za mini promo, ale to mój kanał, więc mogę robić co chcę. Basia Pet Shop, słychać cię. Basia Pet Shop, słychać cię. No, wiem. A więc już wam mówię, co chcę robić. Dzisiaj chcę wam pokazać shopping moich dziesięciu nowych figurek, pop oczywiście, bo jak żeby inaczej.
No bo wiecie.
Gabriela littlestpetshop jest taka bogata.
Zbędnego.
Gadania zacznę w końcu wam pokazywać, co właśnie kupiłam. Dobrze, kochani, więc widzieliście moje nowe figurki popów. Jak wam się podobają, możecie napisać w komentarzu. A ja już się będę z wami żegnała. Basia Pet Shop chyba też się z wami żegna. Yy, jak coś to cię nie nagrywam, ale no pomachała, więc, więc przekazuję do was yy, pomachanie Basi Pet Shops. Więc ja wam dziękuję za... Wiecie, jak, w jakim ja, ja ją stanie teraz widzę? Z rozwalonym brzuchem, <laughs> ale no nieważne, ona nie jest taka gruba, więc żeby nie było. Ale dziękuję za oglądanie i cześć.